Słyszycie? Te efekty są zarąbiste w tej grze. O, go, go, go! Go, go versus go, go. Siemaneczko, z tej strony Deso Kawa i to ciekawy odcinku. Dzisiaj mam dla was zarąbistą perełkę, gierkę legendarną. Nazywa się Tappo 2 for Windows. Czy ktokolwiek słyszał o takiej grze? Nie? Nie zdziwię się. A jeżeli słyszał, to jest bardzo stary. Ogólnie tą grę znalazłem dawno temu w gazecie Komputer Świat Gry. Dawali tam takie gierki freeware i właśnie znajdowało się Tappo 2 w tych freeware. Gra miała taki urok z tego względu, że na jednym kompie można było grać 4 osoby. Potrafiły po 3 osoby się gnieździć na jednej klawiaturze i krzyczeć: nie blokuj mi klawiatury. Ogólnie gra polega na tym, że latamy statkami, jest widok od góry i słuchajcie, latamy w jaskiniach. No i dobra, zobaczycie zaraz sami, o co tu chodzi. Ogólnie rozwał jest zarąbisty. Ustawmy sobie mapę. Mapa lawa, całkiem spoko. Frag limit 100, bardzo szybko się napełni, nie martwcie się. Zdążymy to nabić w bardzo szybkim tempie. Critical chance itp. Dobra. Odpalamy, bez zbędnego gadania. Ustawmy sobie dwie drużyny, żeby nie było za dużego dymu, bo potrafi tu być gorąco. Ogólnie tak, wybierzmy sobie kapitana. Możemy sobie wybrać. Każdy ma swoje fajne perki. Na przykład ten naprawia pokład i regeneruje naboje. Ten zrobi więcej critów, obrażeń krytycznych, ale nie może kupować rzeczy, bo tu możemy sobie ulepszać statki, słuchajcie, możemy zrobić taki statek zarąbisty. Ten wzywa takie samolociki, które atakują losowo przeciwników, ale my sobie weźmiemy i patrzcie, ile tego jest. Tyle różnych postaci, nie? Weź sobie Exhibita, on jest bardzo fajny. Ja zawsze nim grałem. Regeneruję powolutku sobie pancerz i... Dobra, słuchajcie, już się skupiamy. Dobra, to jest pojazd Gamma. Jednym klawiszem ładujemy strzał. Im więcej naładowany będzie, tym mocniejszy. Patrzcie. On potrafi sprzątnąć na strzała. O, nasz pomógł. Jak jest czerwony pancerz, to znaczy, że to jest nasz. No i dobra, zarąbiście idzie. Dobra, latają skrzynki, to znaczy, że ktoś ma... O, w mordę, zniszczył nam broń. I poszliśmy w szmaty. To jest pojazd, który możemy naprawdę zarąbiście stuningować. On jest bardzo wolny, ale możemy, słuchajcie, on wali takie ślimaki. I te ślimaki robią dużo obrażeń. Oho. To jest taki pospolity fighter. Nie lubię tego statku. On ma takie, widzicie, naprowadzające rakiety. Naprowadzające rakiety ma i takie tam pojedyncze strzały. No i się zablokowali obydwaj. Dobrze, co my tu mamy? On jest całkiem fajny, robi niezłą porutę na ekranie, widzicie? Ale bardzo szybko się przegrzewa. Na dole widzicie przegrzanie i nasze życia. To jest taki strefowy pojazd. Oczywiście ma też dodatkowy strzał, pojedynczy.
No i dobrze, zabiliśmy. Jest 12-12. Kurna, wpadliśmy w skrzynki. Ktoś rozrzuca trefne skrzynki, które nam niszczą pojazd. Znów mamy naszego bota. Bot jest całkiem spoko. Ja tam lubiłem ten pojazd całkiem. A, to była nasza armia, spoko. Kurde, te komputery zawsze były mocne w tej grze. I mamy farta do bota. To jest muszka. Muszka jest bardzo słaba na bota, jak widzicie. Bo nie ogólnie muszka ma taką moc, że zdmuchuje pociski. Jak ktoś wali w muszkę, to muszka potrafi tymi pociskami przeciwnika zabić właśnie... Zabić przeciwnika jego własnymi strzałami, nie? Ja tu porozrzucam sobie syf. Zginął od syfu, bardzo dobrze. To z kolei Wenus to jest pojazd, który kradnie załogę. Widzicie? Załoga lata. Jak załogę zbierzemy, to regenerujemy życia. Wyobrażacie sobie? Takie patenty były w tej grze. Patrzcie. Cyk, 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 cyk i życia się ładują, nie? No i ma taki podstawowy, pospolity, ognisty atak. Zabierzmy troszeczkę ludzików. No i ogólnie muszka za wiele nam nie zrobi. Chyba że nas obije o ściany. No i sama zginęła. No i dobra. Ogólnie się przegrzałem, nie mogę nic zrobić. Widzicie, no to jest przegrzanie, nie? O, gdzieś jest go, go, go. To jest transporter, który zrzuca ludzików, którzy będą później strzelać. O, widzicie? Czerwone. To jest transporter. I on nie jest nasz, kurna. <laughs> Czasami jest tak, że mamy bardzo dużo żyć. Siege. Mamy czasami bardzo dużo żyć, ale możemy zginąć od razu, bo dostaniemy krytyczne obrażenia. To jest Siege. Pojazd, który rozstawia się jak działko. Nim się rozstawiamy i kampimy z daleka. O, widzicie? I możemy tak sobie niszczyć pojazdy. Tu też jest kolej. <laughs> Patrzcie! <laughs> Skubanie zabił nas, też się rozstawił. No nic. Ten to jest pierdzielony. Patrzcie, on naprowadza takimi kulami i te kule potrafią nieźle sponiewierać. Przekonacie się. Patrzcie, cyk, cyk. On już się pali cały. A taka kula wielka, ona po prostu przegrzewa z automatu cały pojazd przeciwnika. Botem zrobimy trochę poruty, żeby poniszczyć tych ludzików z transportera. Może się uda go zabić. No ale nie ma za dużo ataku, niestety. Ile jest? 35 na 40. No słabo. Uuu, grubo, ktoś wpadł z skrzynki. To było bardzo głośno. I wyłączony, widzicie? Ma fajny atak właśnie, że wyłącza. Ten to jest dobry, żeby kogoś okryć minami. No właśnie o tym mówię. O! Mogło być lepiej, moi drodzy. O, fuck, wpadłem jeszcze na to samo. Zły respawn. Tu jest taka mała mina, jest taki pojazd, który rozrzuca. O, właśnie tamten, ale... Latający minigun po prostu. Co tu się dzieje? Nie mam amunicji. Aha, dobra, wszystkie bronie mam zniszczone. Jak widzicie, na czerwono wszystko mam.
To jest freezer. Freezer zamraża. Był freezer. Tu mamy z kolei Speeda, który zapierdziela z pełną mocą, nie? <laughs> Widzieliście? Działko, ten Siege stracił broń. Nie może strzelać. Jak jest oczywiście w tym trybie Siege. Speed całkiem spoko, jest taki dosyć prosty do grania. O, cyk, on już się jara i poszedł. Nie mamy tego, nie mamy pieniędzy. Mogliśmy sobie stuningować, ale nie stuningujemy. Uuu, Freeze nas załatwi. Jak nic. Możemy kogoś otulić bombami. To będzie chyba Shadow. Shadow będzie otulony, tak jest. A, fuck. Ile jest? 58 na 56? Czyżby? No, Gamma giń. Dobra, udało się, ale zginęliśmy od pocisków. O, ten pojazd z kolei się nazywa Egzekutor. Napierdziela jak głupi. <laughs> Farta nie miał gość. Nim fajnie się bazę buduje, patrzcie. A, chciałem wam pokazać, ale niestety się przegrzałem i nie mogę strzelać. Może się... No właśnie. Wyłączymy go? Ha, zginął. Przegrzał się. Życie, te efekty są zarąbiste w tej grze. O, go, go, go. Go, go versus go, go. Go, go. Jeszcze fajnie, jak się ma postać, która regeneruje właśnie amunicję. To fajnie krzyczą te ludziki tak. Go, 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 bo ciągle się regenerują. Freeze, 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 freeze. Ej, freezem chyba wyrwał ktoś. Ktoś chyba freezem wyrwał. Kurna. Poszedł won. Chciałby. O, Etna Fallfish. Nie wiem, o co to chodzi, co to dokładnie oznacza. Jakieś mówiłem, że to jest Etna Smallfish. Też nie pytajcie, <laughs> o co w tym chodzi. Ale to jest dosyć potężny statek. Go można zarąbiście rozwinąć. Jego największą bolączką jest bardzo mała prędkość. Ale jeżeli się ma dużo pieniędzy i się prędkość rozwinie, to można zrobić, zasiać chaos. I tak jak mówiłem, jest mnóstwo pojazdów. Patrzcie na tego, co on odwala. Widzicie? Można się nieźle wykończyć nim. O właśnie, o tym mówię. O ściany się można zniszczyć Enforcerem. Ale jeszcze ma fajną opcję, że rozstawia miny, a komp nie jest na tyle mądry, żeby na nie nie wpadać. O, Venus nas osłabiła z tego. O Jezu, na dwa baty mnie wzięli. To jest ciekawy pojazd. On znika, widzicie? I może latać przez ściany, ale chyba nie przelecę, nie zdążę. O, przeleciałem, no i dobra. Ale Freeze się pojawił i nas zniszczył. Pierdzielony.
Ale pisk. <laughs> Cały czas się coś przegrzewa ludziom. No, trzeba się pilnować, wiecie, jak się nie potrafi dopilnować, jak się nie potrafi dopilnować przegrzania, to najlepiej brać tego kapitana, który się nie przegrzewa po prostu. A czasami ciężko jest przypilnować tego przegrzania. <gasps> Jezu, ile ludzików! Fuck, ile ludzików. No, były ludziki. A, Enforcer za pomocą bzz, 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 regeneruje się. Wyobraźcie sobie. Widzicie? Bzz, bzz. Ktoś tu ostro wali bagiety. Który to? Który tak walił? To niko... Oho, leci do mnie. Muszka. Muszka nie ma szans. A może? A może i ma. Myślałem, że muszka nie ma szans. Dobra, tu waliliśmy na pałę. Zdążymy jeszcze chyba gammą przywalić. Nie wiem, ile jest fragów. Wygraliśmy. Nasz komputer pomógł nam dużo. Prawdopodobnie on był tutaj gwoździem programu. Team Victory. Tak to wygląda, moi drodzy. Tappo 2. Jeżeli byście chcieli sobie pograć, bo naprawdę zachęcam, jest zarąbista zabawa przy tej grze. Czasami jest niezły rozwał. Jeżeli chcecie się popaść, najlepiej tak grać. <laughs> Na dwie osoby. Gracz kontra komputer. Jeżeli byście chcieli sobie pograć, napiszę wam sposób, jak to odpalić. I dam wam linka do tej gry. Ona waży ile tam? 8 megabajtów <laughs> czy coś takiego. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobała gierka i trzymajcie się, na razie.